Moi drodzy uczniowie, czas na drugą część streszczenia Zbrodni i kary. Jest ono bardzo szczegółowe. Każda część streszczenia odpowiada konkretnej części książki. Obiecuję, że na koniec nagram skróconą wersję całości. Warto, żebyście zasubskrybowali kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, by nic Was nie ominęło. A teraz zaczynamy. Raskolnikow po dokonaniu morderstwa i ukryciu narzędzia zbrodni zapadł w ciężki, gorączkowy sen. Budzi się dopiero następnego ranka, kompletnie rozbity, zdezorientowany i przerażony. Co chwilę zasypia, budzi się, zasypia. W panice zaczyna oglądać swoje ubranie w poszukiwaniu śladów krwi. Znajduje ją na postrzępionych nogawkach spodni oraz na skarpetce. Uświadamia sobie, że skradzione przedmioty i sakiewka wciąż są w jego kieszeniach. Nawet do nich nie zajrzał. To też pokazuje, że morderstwo było dziwnie umotywowane. Gorączkowo wyrywa zakrwawioną podszewkę kieszeni, obcina nożykiem nogawki i razem ze skradzionymi rzeczami upycha wszystko w dziurze za odsłoniętą tapetą w kącie pokoju. Od razu jednak zdaje sobie sprawę, że to fatalna kryjówka. Jest w stanie delirium, gdy do pokoju wchodzi służąca Anastazja razem ze stróżem. Przynoszą mu oficjalne wezwanie na policję. Co myśli Raskolnikow? No myśli, że wszyscy już wiedzą, co się wydarzyło. Jest absolutnie przerażony, pewien, że to koniec. Mimo że ledwie trzyma się na nogach z powodu choroby, postanawia natychmiast pójść na komisariat, tutaj nazywany cyrkułem, czyli idzie do cyrkułu i będzie w cyrkule, przekonany, że to pułapka i że idzie prosto w ręce policji. Co więcej, postanawia się przyznać. Droga do biura na trzecim piętrze w komisariacie prowadzi przez wąskie, spadziste schody, które są całe oblane pomyjami. Ponieważ na schody wychodzą otwarte kuchnie ze wszystkich pięter, panuje tam straszny swąd. W samych pomieszczeniach biura panuje straszna spiekota. Korytarze i pokoje są ciasne i przepełnione interesantami. Raskolnikow widzi mnóstwo różnych ludzi czekających w przedpokoju oraz strażników i różnych ludzi płci obojej kręcących się po schodach. Oprócz smrodu z kuchni w biurze unosi się mdlący zapach świeżej, jeszcze niewywietrzonej farby na starym oleju. Opisuję to tak szczegółowo, właściwie cytuję częściowo, żeby pokazać, że otoczenie plus gorączka trawiąca Raskolnikowa nie grają na jego korzyść. Jeżeli byliście kiedyś w pomieszczeniu, w którym pachniało niezbyt przyjemnie, a do tego było duszno, wiecie, co mam na myśli. Gdy Raskolnikow jest w biurze, dochodzi do krótkiej utarczki porucznika z otyłą Niemką. Zaraz potem przychodzi naczelnik cyrkułu, który uspokaja sytuację. Referent informuje, że sprawa Raskolnikowa dotyczy długu u gospodyni. Raskolnikow jednak, mimo że słyszy, czego ma dotyczyć sprawa, wciąż jest przekonany, że wezwano go tutaj w sprawie morderstwa. Próbuje jednak wyjaśnić wezwanie. Czyli z jednej strony słyszy, że sprawa dotyczy zupełnie czegoś innego, emocje jednak robią swoje. W nerwowej paplaninie opowiada o swojej biedzie, chorobie, a nawet o dawnej obietnicy poślubienia zmarłej córki gospodyni.
Jej córka zmarła, ale między nim a gospodynią pozostało zaufanie, wskutek czego wystawił jej dokument dotyczący długu, którego obiecała nigdy nie wykorzystywać, a teraz to zrobiła. Referent każe mu podpisać zobowiązanie do spłaty długu. Oczywiście widzimy z tego, że Raskolnikow nie jest w najlepszej sytuacji materialnej. Po swoich nerwowych zwierzeniach na komisariacie Raskolnikow nagle czuje całkowitą obojętność wobec opinii innych. Ta gwałtowna przemiana sprawia, że ogarnia go przerażające i męczące uczucie absolutnego osamotnienia i obcości. Uświadamia sobie, że nie jest już w stanie nawiązać prawdziwego kontaktu z nikim, nawet z najbliższą rodziną. Staje się tak wewnętrznie pusty, zrezygnowany, że przestaje dbać o własny los, a nawet ewentualny wyrok nie zrobiłby na nim wrażenia. Gdy tam tak stoi, targa nim silna pokusa, by natychmiast przyznać się do morderstwa. Prawie wstaje z miejsca, aby to zrobić, gdy już chce przyznać się do winy, bo jest przekonany, że tak naprawdę i tak wiedzą, że to on, powstrzymuje go rozmowa, którą podsłuchuje, a rozmawia porucznik z naczelnikiem. A o czym rozmawiają? Słyszy między innymi takie słowa. To być nie może, obydwóch uwolnią, wszystko zaprzecza temu, po co mieliby wołać stróża, jeśli to ich sprawka, denuncjować siebie za podstępnie. Za pozwoleniem, skądże się wzięła taka niedokładność w ich zeznaniach? Sami dowodzą, że stukali i że drzwi były zamknięte, a w trzy minuty potem, gdy powrócili ze stróżem, drzwi stały już otworem. Właśnie to cała sztuka, morderca musiał tam być i zamknął się na haczyk. I złapano by go, gdyby Koch został przy drzwiach. Uświadamiając sobie, że mówią o chwili jego ucieczki i o dokonanym przez niego morderstwie, Raskolnikow mdleje. To jest o tyle ważne, że gdy odzyskuje przytomność, porucznik Proch zaczyna go ostro przesłuchiwać. Pyta, czy jest chory, czy wychodził wczoraj i o której godzinie. Raskolnikow odpowiada wymijająco, że był na ulicy. W końcu zostaje zwolniony, ale ziarnko niepewności już zostało zasiane. Widzimy, że tutaj porucznik przyatakował go być może nie bez powodu. Raskolnikow wybiega z komisariatu przekonany, że jest głównym podejrzanym i że lada chwila zaczną się u niego rewizje. Po opuszczeniu cyrkułu uświadamia sobie, że wciąż musi pozbyć się skradzionych przedmiotów, które zostawił w dziurze za tapetą. Wpada w panikę, wiedząc, że jego pokój może zostać przeszukiwany. Być może jest już przeszukiwany wtedy, kiedy go nie ma. Wbiega tam, zabiera fanty, sakiewkę i błąka się po mieście, szukając miejsca, by je wyrzucić. Wszędzie jednak napotyka ludzi. W końcu trafia na puste, zaniedbane podwórze, gdzie zauważa wielki kamień, z trudem go podważa, wrzuca wszystkie dowody do dołka pod nim i przywala je z powrotem kamieniem, czując przy tym ulgę. Wcześniej rozważał nawet wyrzucenie wszystkiego do wody, co pokazuje, że tak naprawdę na tych rzeczach wcale mu nie zależało. Nie wiedząc dokąd iść, instynktownie trafia do swojego przyjaciela Razumichina. Ten wita go serdecznie i widząc jego opłakany stan od razu proponuje mu pracę. Tłumaczenie tekstu, za który daje mu zaliczkę. Raskolnikow mechanicznie przyjmuje pieniądze, ale po chwili w napadzie irracjonalnej złości i odrazy rzuca je z powrotem na stół. Oddaje też tekst, który miał przetłumaczyć.
I wybiega, zostawiając osłupiałego przyjaciela. Błąkając się dalej, Raskolnikow wchodzi na most Mikołajewski. Idąc środkiem, zostaje uderzony biczem przez woźnicę. No podszedł pod koła, więc został tutaj w ten sposób ostrzeżony. W tym samym momencie podchodzi do niego kobieta z córką i biorąc go za żebraka, daje mu jałmużnę, dwadzieścia kopiejek. Pełen pogardy Raskolnikow rzuca monetę do rzeki. Czuje, że tym gestem symbolicznie odciął sam siebie nożyczkami od wszystkiego i wszystkich na zawsze. Wyczerpany wraca do swojego pokoju i zapada w ciężki sen. Budzi go przeraźliwy krzyk i hałas dobiegający ze schodów. Słyszy, jak jego gospodyni, ta, która złożyła na niego donos, jest przez kogoś brutalnie bita. Ku swej trwodze rozpoznaje głos oprawcy. Jest to porucznik Proch, ten sam, który przed chwilą go przesłuchiwał na komisariacie. Raskolnikow leży sparaliżowany strachem. Gdy hałas cichnie, do pokoju wchodzi Anastazja z jedzeniem. Raskolnikow pyta ją, dlaczego bito gospodynię. Kobieta patrzy na niego dziwnie i surowo zaprzecza. Nikt nie przychodził, nikt nie bił gospodyni. Stwierdza, że Raskolnikow majaczy z gorączki, wypowiadając zdanie: to krew krzyczy w panu. Po jej wyjściu Raskolnikow próbuje się napić wody i ostatecznie traci przytomność. Po kilku dniach maligny Raskolnikow odzyskuje przytomność, dostrzega Anastazję, służącą gospodyni, oraz swojego przyjaciela Razumichina, który przez cały czas jego choroby troskliwie się nim opiekował. Przy Raskolnikowie pojawia się także posłaniec od kupca Wachruszyna, który na prośbę matki Raskolnikowa przyniósł mu trzydzieści pięć obiecanych rubli. Raskolnikow jest tak słaby i nieufny, że początkowo nie chce nawet podpisać odbioru pieniędzy. Razumichin całkowicie przejmuje kontrolę, każe mu podpisać dokumenty, karmi Raskolnikowa zupą, poi herbatą. Raskolnikow, czując przypływ sił, postanawia jednak udawać słabego i nieprzytomnego, to taka jego przebiegłość, aby dowiedzieć się, ile Razumichin i inni wiedzą o tym, co się stało. Razumichin opowiada, co działo się przez kilka dni choroby Raskolnikowa, wyjawia, że wie wszystko o jego kłopotach. Tu Raskolnikowi staje serce. Okazuje się jednak, że wie o wezwaniu na policję, o długu u gospodyni. Informuje, że sam uregulował już ten dług, odzyskując weksel Raskolnikowa. Poznajemy Razumichina jako prawdziwie serdecznego i bezinteresownego przyjaciela człowieka, który z każdym żyje dobrze. Czaruje Anastazję, dogadał się z gospodynią Raskolnikowa, lubi ludzi. Dla Raskolnikowa jednak niepokojącą wiadomością jest fakt, że Razumichin, nie wiedząc co robić, przyprowadził do niego podczas jego snu referenta z cyrkułu, czyli komisariatu policji, tego, który kazał mu podpisać zobowiązanie spłaty długu. Ten referent nazywa się Zamietow. Do tego przyprowadził też doktora Zosimowa, by zbadał chorego. Raskolnikow pyta przerażony, co mówił podczas majaczenia. Razumichin odpowiada, że nic ważnego, powtarzał coś o kolczykach, łańcuszkach, komisarzu, a przede wszystkim obsesyjnie domagał się swojej zakrwawionej skarpetki, z tym, że Razumichin nie mówi, że była ona zakrwawiona.
Zamietow osobiście znalazł tę skarpetkę i podał mu ją. Raskolnikow zdaje sobie sprawę, że jego największym wrogiem jest on sam. Podczas gdy jego świadomy umysł desperacko próbuje ukryć zbrodnię, jego podświadomość zdradza kluczowe szczegóły i to, co najgorsze, w obecności policjanta. Po wyjściu Razumichina, który bierze pieniądze z tych przesłanych przez matkę, by kupić przyjacielowi nowe ubranie, Raskolnikow wpada w panikę. Sprawdza dziurę za tapetą oraz piec, gdzie schował ścinki ubrania. Uspokaja się nieco, widząc, że wszystko jest tak, jak było. Chce działać, ale jest zbyt wyczerpany. Zasypia na kolejne godziny. Budzi go Razumichin, który wraca z całym zestawem nowych, choć tanich i używanych ubrań, od czapki po buty. Po jakimś czasie przychodzi doktor Zosimow, elegancko ubrany mężczyzna, aby formalnie zbadać pacjenta. Bada Raskolnikowa i stwierdza, że ten wraca do zdrowia. Orzeka, że choroba była wynikiem nie tylko jego złego odżywiania i biedy, ale miała też przyczyny moralne i nerwowe, które nagromadziły się od dawna. Razumichin zaprasza Zosimowa na swoją wieczorną parapetówkę, bo o czym już wspominał Raskolnikowowi, zmienił mieszkanie. Wymieniając gości, którzy mają się tam pojawić, wymienia między innymi właśnie referenta z cyrku Zamietowa i swojego dalekiego krewnego, komisarza śledczego policji Porfirego Pietrowicza. Rozmowa szybko schodzi na temat morderstwa lichwiarki, które ten ostatni prowadzi, a o którym jest głośno w całym mieście. No wiecie, została zamordowana kobieta, właściwie dwie, całe miasto tym żyje. W trakcie dyskusji Anastazja wtrąca, że zabito również siostrę lichwiarki Lizawietę. I to jest moment, w którym Raskolnikow, do tej pory milczący, leżący, gwałtownie odwraca się twarzą do ściany i zaczyna obsesyjnie wpatrywać się w jeden niezgrabny biały kwiatek na tapecie. Prawdziwą karą dla Raskolnikowa nie jest śledztwo, ale konieczność wysłuchiwania, jakiego zbrodnia staje się tematem codziennych plotkarskich rozmów. Jest zmuszony słuchać, jak jego znajomi analizują każdy szczegół morderstwa, nie wiedząc, że morderca leży tuż obok nich. Razumichin gwałtownie sprzeciwia się teorii policji, jakoby mordercami byli Koch i Piestriakow. To ci mężczyźni, którzy chcieli dostać się do mieszkania, gdy po drugiej stronie drzwi stał Raskolnikow. Tutaj nasi bohaterowie rozmawiają o nowym podejrzanym. Podejrzenie bowiem padło na malarza Mikołaja i było wynikiem serii obciążających go poszlak. Dwa dni po morderstwie Mikołaj przyniósł do szynku Duszkina pudełko ze złotymi kolczykami pochodzącymi z kufra starej lichwiarki i poprosił o dwa ruble zastawu. Zapytany, skąd je ma, skłamał, że znalazł na chodniku. Pamiętamy, że Mikołaj pracował jako malarz w tym samym budynku, w mieszkaniu na pierwszym piętrze, w którym Raskolnikow ukrył się, ponieważ malarze opuścili to mieszkanie na chwilę. Gdy Duszkin, który słyszał już o morderstwie, po trzech dniach spotkał Mikołaja i opowiedział mu o zbrodni, ten zbielał nagle jak kreda i natychmiast uciekł z szynku. Dalsze działania Mikołaja tylko pogorszyły jego sytuację. Tego samego dnia po ucieczce od Duszkina Mikołaja zatrzymano przy rogatkach miasta, znaleziono go w szynku, gdzie w komórce próbował się powiesić. Gdy go schwytano, sam zawołał: prowadźcie mnie, do wszystkiego się przyznam.
Na komisariacie Mikołaj zmienił wersję, przyznał, że skłamał Duszkinowi. Twierdził teraz, że pudełko z kolczykami znalazł nie na ulicy, ale w pustym mieszkaniu, w którym malował. Miał je znaleźć w kącie za drzwiami zaraz po tym, jak dla żartu gonił i bił się na schodach ze swoim kolegą Michałem. I to jest znowu moment, w którym Raskolnikow się ożywia i pyta głośno i w panice o to, gdzie znalazł te kolczyki. Bo kombinuje, rozumie, że musiał je tam zgubić właśnie on. Mężczyźni wracają do sprawy Mikołaja. Ucieczkę i próbę samobójczą tłumaczą paniką. Mężczyzna prawdopodobnie bał się, że oskarżą go o kradzież. Razumichin mimo tych faktów jest przekonany o niewinności Mikołaja. Jego główny argument opiera się na psychologii. Twierdzi, że zachowanie Mikołaja i Michała tuż po morderstwie, gdy ciała były jeszcze ciepłe, było całkowicie sprzeczne z psychiką mordercy. Obaj malarze zostali zauważeni w bramie przez Kocha, Piestriakowa i stróżów. Bili się, śmiali i ganiali jak małe dzieci. Razumichin z pełnym przekonaniem twierdzi, że malarz jest niewinny. Przedstawia Zosimowowi swoją własną, genialną, choć nie zdaje sobie sprawy, jak trafną teorię zbrodni. Twierdzi, że prawdziwy morderca musiał być zamknięty w mieszkaniu, gdy Koch i Piestriakow dobijali się do drzwi. Następnie, gdy tamci zbiegli po stróża, zabójca wymknął się i ukrył w pustym mieszkaniu na drugim piętrze, gdzie pracowali malarze. Zosimow wyśmiewa tę teorię jako zbyt teatralną. W trakcie ich kłótni drzwi pokoju otwierają się i wchodzi nowa, nieznana nam jeszcze postać. Jest to Piotr Łużyn, narzeczony Duni, siostry Raskolnikowa. Jest to jego pierwsze spotkanie z Raskolnikowem. Autor szczegółowo opisuje jego wygląd. Jest to mężczyzna w średnim wieku, około czterdziestu pięciu lat, ale starający się wyglądać młodzieńczo. Ma na sobie nowy, elegancki strój w jasnych kolorach, w tym żakiet w kolorze kawy, jasne spodnie i krawat w różowe centki. Cała jego postać emanuje próżnością i poczuciem wyższości. Łużyn informuje ku irytacji Raskolnikowa, który już czytał o tym w liście, że znalazł dla Duni i Pulcherii Aleksandrowny, czyli matki, tymczasowe, tanie mieszkanie w domu Bakalejewa, co Razumichin komentuje, że to dość marne warunki do życia. Sam Łużyn zamieszkał u swojego protegowanego Andrzeja Lebiezjatnikowa, którego przedstawia jako postępowego człowieka nowego pokolenia. Chcąc zaimponować zebranym, Łużyn zaczyna wykładać swoją życiową filozofię. Łużyn przedstawia swoją teorię ekonomicznej prawdy. Twierdzi, że dawne hasło kochaj bliźniego jest niepraktyczne. Uważa, że jeśli ktoś dosłownie darł szatę na pół, aby podzielić się z drugim, obaj zostawali do połowy goli. W jego ocenie prowadzi to tylko do powszechnej nędzy. Nauka i prawda ekonomiczna mówią więc: kochaj przede wszystkim samego siebie, bo wszystko na świecie opiera się na interesie osobistym. Twierdzi, że dbając wyłącznie o własny interes, paradoksalnie pracuje się dla dobra wszystkich. Im więcej w społeczeństwie ludzi zamożnych, tym mocniejsze ma ona podstawy i tym bardziej realizują się sprawy ogólne. Innymi słowy, jeśli on sam zadba o swoją całą szatę, swój ubiór, ten biblijny, pośrednio przyczyni się do tego, że jego bliźni dostanie więcej niż tylko kawałek szaty. Jest to skrajnie egoistyczna teoria, którą Łużyn uważa za postępową i racjonalną. Raskolnikow reaguje na wszystko dość obojętnie. Po chwili jednak rozmowa schodzi na temat niedawnego morderstwa lichwiarki.
Łużyn ubolewa nad wzrostem przestępczości, który wiąże się z nowymi reformami. Raskolnikow, który do tej pory milczał, nagle włącza się do rozmowy. Prowokuje Łużyna, sugerując, że z jego teorii, tej, której daje prawo do egoizmu, wynika, iż każdy ma prawo mordować, jeśli tylko przyniesie mu to korzyść. Łużyn jest oburzony takim przekręceniem jego słów. Raskolnikow zarzuca mu, że ten celowo szukał biednej dziewczyny na żonę, czyli Duni, aby móc ją później tyranizować i wypominać jej, że jest jej dobroczyńcą. Konflikt eskaluje. Łużyn podejrzewa, że to matka chłopaka źle go do niego nastawiła. Raskolnikow, tracąc panowanie nad sobą, oświadcza Łużynowi, że jeśli ten jeszcze raz ośmieli się wspomnieć o jego matce, on strąci go ze schodów. Śmiertelnie obrażony Łużyn natychmiast wychodzi, nie mogąc uwierzyć w takie potraktowanie. Po jego wyjściu Razumichin i Zosimow również opuszczają pokój, zaniepokojeni stanem Raskolnikowa. Zosimow obawia się, że Raskolnikow ma obsesję na punkcie morderstwa. Rozdział kończy się, gdy Raskolnikow zostaje sam. Ogarnia go nagły, dziwny spokój. Postanawia, że wszystko to trzeba skończyć dziś jeszcze. Ubiera się w nowe rzeczy przyniesione przez Razumichina, zabiera dwadzieścia pięć rubli i wychodzi z mieszkania, zostawiając je otwarte. Błąka się po mieście bez celu, odczuwając nieskończony, prawie fizyczny wstręt do wszystkiego. Wie, że musi to wszystko zakończyć, choć jeszcze nie wie jak. Wie, że nie chce tak żyć. W końcu trafia do knajpy, która nazywa się Pałacem Kryształowym. Prosi o herbatę i stare gazety sprzed pięciu dni, aby przeczytać o morderstwie lichwiarki. Podczas lektury zasiada się do niego Zamietow, czyli referent z komisariatu policji, który był już u Raskolnikowa. Zamietow jest bardzo zdziwiony, widząc mężczyznę w szynku. Raskolnikow w stanie nerwowego pobudzenia zaczyna prowokować i drwić z Zamietowa. Zachowuje się co najmniej dziwnie. Rozmawiają o szajce przestępców. Raskolnikow krytykuje ich działanie, mówiąc, jak on sam zachowałby zimną krew przy popełnianiu przestępstwa. W końcu też otwarcie przyznaje, że czyta właśnie o morderstwie i przypomina, że to o nim rozmawiano w cyrkule, gdy zemdlał. Następnie z chytrym uśmiechem hipotetycznie opisuje, jak on by postąpił, gdyby to on był mordercą. W tym wspomina, jak to ukryłby zrabowane rzeczy pod kamieniem, co jest dokładnym opisem jego własnego czynu. Kulminacją tej niebezpiecznej gry jest pytanie, które zadaje Zamietowowi, bawiąc się nim. Przybliża twarz do jego twarzy i pyta, a co, jeśli to ja zabił starą fanciarkę i Lizawietkę? Fanciarkę, czyli osobę, która zbiera fanty, czyli naszą lichwiarkę. Zamietow jest śmiertelnie przerażony, ale ostatecznie dochodzi do wniosku, że Raskolnikow wciąż jest w malignie i bredzi, że tylko z nim pogrywa. Raskolnikow płaci za herbatę, pokazując przy tym, że ma przy sobie dwadzieścia pięć rubli, a skąd by je miał, skoro nie zapłacił czynszu, i wychodzi. Przy wyjściu z restauracji natychmiast wpada na Razumichina, który jest wściekły, że ten uciekł z łóżka. Raskolnikow wyrywa mu się i próbuje go spławić, mówi, żeby się od niego odczepił, jest zirytowany, że Razumichin chce mu pomóc na siłę. W końcu odchodzi.
Razumichin prosi go, by przyszedł do niego na parapetówkę. Podaje mu adres, ale Raskolnikow wykrzykuje, że na pewno się nie pojawi. Razumichin w końcu odpuszcza i odchodzi, ale już po chwili żałuje, że pozwolił przyjacielowi być samemu w takim stanie. To też pokazuje, jakim człowiekiem jest Razumichin. Raskolnikow tymczasem udaje się na most, jest przy tym świadkiem próby samobójczej. Tuż obok niego kobieta skacze do rzeki. Udaje się ją uratować, ale na Raskolnikowie ani próba, ani ratunek nie robią najmniejszego wrażenia. Postanawia udać się na komisariat, ale nogi same prowadzą go do mieszkania starej lichwiarki. Tam trwa remont. Raskolnikow udaje, że chciałby wynająć mieszkanie. Po tym, jak zachowuje się prowokacyjnie, jeden z dozorców siłą chwyta go za kark i wyrzuca na ulicę. Raskolnikow odchodzi w milczeniu, a świadkowie, robotnik, baba i mieszczanin komentują jego dziwne zachowanie, nazywając go łobuzem, który sam szukał kłopotów. Raskolnikow staje na środku ulicy, pogrążony w myślach, wahając się, czy iść na policję, czy nie. Wtedy zauważa w oddali zamieszanie, tłum ludzi, powóz i światło. Postanawia iść w tamtą stronę, czując, że i tak jest już zdecydowany przyznać się na policji do swojego postępku. Okazuje się, że pod koła powozu wpadł pijany mężczyzna. Ku swojemu przerażeniu Raskolnikow rozpoznaje w nim Marmieładowa i w tym momencie następuje w nim fascynująca zmiana. Teraz przejmuje inicjatywę z niezwykłą ludzką energią. Odsuwa gapiów, każe przenieść konającego do jego mieszkania i sam oferuje zapłatę za lekarza. Pomaga wnieść Marmieładowa do nędznego pokoju na oczach przerażonej Katarzyny Iwanowny i płaczących dzieci. Marmieładow umiera. Scena jest wzruszająca, poruszająca. Raskolnikow jest świadkiem spowiedzi umierającego. Słyszy przeklinającą go Katarzynę Iwanownę, która jednocześnie czule go pielęgnuje. Wbiega przywołana Sonia, czyli ta prostytuująca się córka Marmieładowa. Jest ubrana w swój krzykliwy, hańbiący strój uliczny. Marmieładow prosi ją o przebaczenie i umiera w jej ramionach. Katarzyna nie wie, co stanie się z nią i dziećmi. W geście impulsywnej hojności Raskolnikow oddaje Katarzynie Iwanownie wszystkie swoje pieniądze, dwadzieścia rubli, które dostał od matki, mówiąc, że to spłata długu wobec zmarłego przyjaciela. Gdy wychodzi, przytłoczony tym wszystkim, dogania go mała Polcia, córka Katarzyny Iwanowny, pyta go o nazwisko dla Soni, jest wobec niego czuła i obiecuje, że będzie się za niego modlić. Obejmuje go. Ten czysty dziecięcy gest głęboko nim wstrząsa. Po raz pierwszy od morderstwa czuje przypływ prawdziwego życia i nadziei, myśląc, nie umarło jeszcze moje życie wraz ze zgonem starej fanciarki. To uczucie mogło być podobne do uczucia skazanego na śmierć, któremu nagle i znienacka dają przebaczenie. Z tym nowym uczuciem postanawia pójść do Razumichina. Razumichin, który jest już mocno pijany, bo miał parapetówkę, wpada w zachwyt na widok przyjaciela. Raskolnikow niemal natychmiast oświadcza, że musi wyjść. Jest tak słaby, że ledwo trzyma się na nogach. Razumichin, widząc stan przyjaciela, bez wahania porzuca swoich gości i odprowadza go. Gdy idą razem przez ulicę, pijany Razumichin staje się niezwykle gadatliwy i szczery. To właśnie tutaj Raskolnikow dowiaduje się kluczowych rzeczy, które tłumaczą, dlaczego policja może się nim interesować.
Razumichin wyjawia Raskolnikowowi, że doktor Zosimow jest poważnie przekonany, że Raskolnikow postradał zmysły lub jest o krok od obłędu. Opowiada, że Zosimowa utwierdziła w tym przekonaniu zwłaszcza rozmowa Raskolnikowa z Zamietowem. Zamietow z kolei nawet podejrzewał Raskolnikowa o morderstwo, zwłaszcza gdy zemdlał przy nim na komisariacie podczas rozmowy o morderstwie, ale teraz ma z tego powodu poczucie winy. Razumichin komentuje to tak. Ale ta lekcja dana mu dzisiaj w Pałacu Kryształowym to szczyt doskonałości, boś go naprzód przestraszył, doprowadziłeś go do konwulsji, zmusiłeś go zrazu uwierzyć w tę ich wierutnie głupią myśl i potem nagle pokazałeś mu język. Gdy docierają do mieszkania Raskolnikowa, zauważają palące się w środku światło. W Raskolnikowie narasta niepokój. Na pytanie Razumichina, co się z tobą dzieje, Rodziu, odpowiada nic. Chodźmy, będziesz świadkiem. Czego się spodziewa? Wchodzi do pokoju i zastaje tam swoją matkę i siostrę, które czekały na niego tam od półtorej godziny. Na ten widok staje jak martwy, po czym pada zemdlony na podłogę. No chyba nie tego się spodziewał i to spotkanie z pewnością nie jest mu na rękę. Co będzie dalej z Raskolnikowem? O tym opowiem następnym razem. Tymczasem dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia.